Greckie media huczą podając, że napastnik zarobi aż 5 milionów euro rocznie, stając się najlepiej opłacanym greckim piłkarzem na świecie, przebijając nawet Kostasa Manolasa z Napoli. Saga transferowa Kulu to był prawdziwy serial. Przed meczem z Niecieczą Grek zgłosił ból pleców, próbując wymusić odejście. Pogoń jednak stanęła twardo. Żadnych gierek. Właściciel Alex Haditaghi jasno powiedział w Canal Plus: Kuluris nie jest na sprzedaż, chyba że oferta będzie szalona. I taka przyszła. Saudyjczycy sypnęli kasą nie tylko dla piłkarza, ale i dla klubu. Efekt? Transfer dopięty 29 sierpnia, a Pogoń pożegnała snajpera z klasą, publikując jego wzruszające słowa: Szczecin zostanie w moim sercu na zawsze. W Al-Ula Kuluris już błyszczy. Strzela w sparingach, a jego popisy podbijają media społecznościowe saudyjskiego klubu.